Miesięcy temu, w dniu obchodów Święta Ludowego, mówiłem w tym miejscu, że każde święto ludowe w powiecie pułtuskim będziemy zaczynać złożeniem kwiatów przed pomnikiem Wincentego Witosa. Dziś chciałbym rozszerzyć tę obietnicę, że każde ważne wydarzenie dla naszej organizacji P S L-owskiej będzie się tu zaczynać. Takim niewątpliwie ważnym wydarzeniem dla nas, dla społeczności Pułtuska i kraju są wybory parlamentarne. Jest koleżanka Beata Jóźwiak, wicestarosta pułtuski. Na liście P S L wśród kandydatów Koalicji Polskiej pani Beata zajmuje trzecie miejsce. Mandat również uzyskać. Sondaże na półtora miesiąca przed wyborami dają nam sześć do ośmiu, dziewięciu procent poparcia. Zważywszy, że przed każdymi wyborami sondaże dla nas były zawsze niedoszacowane, mamy szansę na wynik przekraczający dziesięć procent. A to dobrze rokuje, by uzyskać dwa mandaty. Wyborów nie wygrywają jednak sami kandydaci. Niezbędny jest komitet wyborczy i sztab wyborczy i te ciała już pracują.
Witos, polski polityk, działacz ruchu ludowego. To bardzo dobrze, że tu w tym miejscu, gdzie znajduje się ten pomnik Wincentego Witosa, jak również tuż obok, gdzie rozpoczynałam swoją pracę jako dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, także czuję się jak w domu. I myślę, że mogę jednoznacznie stwierdzić, że nie ma sprawy ważniejszej niż Polska. I właśnie dlatego kandyduję w tych wyborach. Jako samorządowiec, jako kobieta, jako człowiek, jako polityk, jako matka, jako żona. Chciałabym naprawdę sprawić i wesprzeć to państwo polskie, które sobie niezwykle cenię.
Dlaczego Senat, a nie Sejm? Myślę, że popularnie nazywana Wyższa Izba Parlamentu, no nie jest wyższą, ale jest tak umownie nazywana. I jest to izba, czyli senatorowie, którzy są wybierani w wyborach jednomandatowych, typowych jowach, o, które, o których najbardziej chyba mówi w tej chwili nasz sprzymierzeniec, czy współkoalicjant, Stowarzyszenie Kukiz piętnaście.
Mało tego, myślę, że jakby był przynajmniej jedna izba parlamentu niezdominowana przez jedną opcję polityczną, to by był taki stabilizator.